Walka o zdrowie dwulatki, której grozi amputacja nóg.
Tych ud praktycznie nie ma. Te nogi, kości są bardzo, bardzo powykrzywiane.
W Polsce jest tylko jedno dziecko, które cierpi na to genetyczne schorzenie. Dotąd nie ma nawet polskiej nazwy. Choroba powoduje poważne wady płodu jeszcze przed narodzinami. Dziecku grozi amputacja nóg. Jedyna szansa to operacja w Stanach Zjednoczonych.
Wiktoria ma 2 lata i jeszcze nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, że cały ten czas rodzice poświęcili na walkę o jej zdrowie. Problemy zaczęły się już w ciąży.
Odkryto, że Wiktorka ma połamane kości udowe. Chodziliśmy od lekarza do lekarza, co chwilę było kolejne badanie. Za każdym badaniem, na każdym USG wychodziło co innego.
Ciążę określono mianem wysokiego ryzyka. Dziewczynce łamały się kolejne kości. Na dodatek ciąża była bliźniacza. Diagnozę postawiono po porodzie. Femoral Facial Syndrome to genetyczna choroba, która atakuje układ kostny.
Ud praktycznie nie ma. Te nogi, kości są bardzo, bardzo powykrzywiane. Każda jest innej długości, każda jest o inny kąt zagięta. Stawy biodrowe również są bardzo zdeformowane, tak samo jak kolanowe. Jednej nóżki w ogóle nie prostuje, drugiej w ogóle nie zgina.
Wiktoria nie ma też 9. i 10. żebra, źle wykształcone są kolana.
Próbuje chodzić, wstawać, no niestety nie może, prawda? Naśladuje Mateuszka, czołga się na pupce, miała nie siedzieć, siedzi. Także chce żyć.
Lekarze w Polsce nie podjęli się operacji.
Propozycje leczenia skupiały się na amputacji.
Wiktoria jest jedynym dzieckiem w kraju z taką wadą.
W tego typu wadach to jest praca zespołowa. Pacjent jest w środku tego układu słonecznego. Cały staff, protetycy, ortotycy, psychologowie, dietetycy, rehabilitanci krążą wokół pacjenta, tak żeby on czuł, że jest cały czas trzymany za rękę i przechodzi przez kolejne etapy leczenia.
Nadzieję dał dr Dror Paley. Amerykański lekarz chce operować dziewczynkę. Pierwsze 4 operacje, dzięki którym zrekonstruowane zostaną kolana i stawy biodrowe, muszą się odbyć przed czwartymi urodzinami dziecka.
Koszt takiej operacji wynosi razem z rehabilitacją 7-miesięczną mamy wyceniony na ponad 1,5 miliona złotych.
Jeździmy, szukamy, zbieramy pieniądze gdzie możemy, piszemy maile do kogo możemy.
Jest o co walczyć. Amerykański chirurg operował też Matyldę, u której byliśmy z kamerą rok temu. Dziewczynka miała zdeformowaną nóżkę, brakowało kości strzałkowej, piszczelowej, a także kości stopy i palców.
Poszliśmy do pierwszego lekarza, usłyszeliśmy informację o amputacji.
Dziś mija miesiąc od operacji. Chora nóżka wydłużyła się o niemal 3 centymetry.
Praktycznie każdego dnia widzimy, jak malutka się zmienia, jak szybko dochodzi do siebie i stawia te swoje pierwsze kroczki. Jest to dla nas też niesamowita sprawa, jak dzielną dziewczynką jest w tej chwili Matylda.
Naprawdę lekarz czyni cuda i widzieliśmy niejedne przypadki dzieci, które naprawdę były bardzo ciężkie i te dzieci po prostu biegają.
Termin pierwszej operacji Wiktorii wyznaczono za rok, w Dzień Babci. Magdalena Hykawy, Wydarzenia.